To nie najlepszy czas na informowanie o jakichkolwiek technologicznych nowościach, bowiem z reguły te newsy albo są mało pozytywne, albo za drogie. Tak czy inaczej zapraszam Was na VideoNewsa dwieście dziewięćdziesiąt siedem, aby podzielić się z Wami informacjami o nowych sprzętach Apple, a także o kryptowalucie, która może negatywnie wpłynąć na ceny dysków. Jakby na rynku P C było mało zaporowych cen, to wynalazek Brama Cohena może przyczynić się do tego, że te jeszcze dodatkowo wzrosną, a to przez kryptowalutę Chia, która wykorzystuje dyski S S D i H D D do tego, by zapisywać na nich dane. Jest to rozwiązanie z jednej strony korzystne z perspektywy świata, bo jest ono mniej energochłonne i nie będzie to przyczyniało się do tak dużego zużycia energii jak korzystanie z kart graficznych. Swoją drogą kopacze kryptowalut przyczyniają się do światowego zużycia energii na poziomie Argentyny, a to jest już coś. No ale jakby nie patrzeć, jest to kolejne rozwiązanie, które eksploatuje nasze podzespoły. W tym przypadku dzięki temu, że blockchain jest zapisywany na dysku i jest wykorzystywany proof of time and space, mamy pewność, że nikt po prostu nie może tych danych z dysku zabrać i zdekodować je i sobie po prostu zdeponować potem takie pieniądze jako swoje. No ale jednak jakby nie patrzeć, jest to rzecz, przez którą będą wzrastały koszty dysków. Jeżeli marzyliście o jakimś ulepszeniu swojej stacji właśnie pod tym względem, to koniecznie zróbcie to szybko, bo w Chinach ceny już podskoczyły no prawie że o połowę, jeśli chodzi o dyski, zwłaszcza te o większej pojemności. Jeżeli marzycie o dużych dyskach i patrzyliście na prezentację produktów Apple, to na pewno zainteresuje Was iPad Pro, który może mieć maksymalnie dwa terabajty, jednak zaczniemy od iMaców kolorowych o ciekawym designie i ja nie powiem, że jest brzydki, bo większość twórców mówi, że jest brzydki, bo ma duże ramki. No ale Apple zawsze miało duże ramki w tych bazowych modelach, a swoją drogą mi te połączenia kolorystyczne się podobają, klika to dla mnie, natomiast ceny już podobają mi się mniej. Za najtańszego iMac'a przyjdzie nam zapłacić sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a mówimy tu o wersji, która ma dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Jeżeli jednak zdecydujemy się na najdroższą opcję, no to zapłacimy co najmniej osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i wtedy dostaniemy pięćset dwanaście gigabajtów, procesor M jeden z ośmioma aktywnymi rdzeniami graficznymi. W przypadku najtańszej wersji tych aktywnych rdzeni jest siedem. No i nie będzie to raczej demon wydajności, jeśli chodzi o zastosowania profesjonalne, natomiast do domu, nie wiem, jakiegoś amerykańskiego, w którym mają za dużo pieniędzy, na pewno się to nada. Jak już wcześniej wspomniałem, nowa konstrukcja korzysta z chipu M jeden, tego samego, który wylądował w ubiegłorocznych MacBookach. Jest to też urządzenie, które posiada całkiem mało portów, ale zachowano gniazdo słuchawkowe, mimo że znacznie odchudzono całego iMac'a, który ma jedenaście i pół milimetra grubości. No oczywiście to się udało dzięki temu, że mamy tutaj chip powiedzmy w formacie smartfonowym. Urządzenie waży mniej niż pięć kilogramów, ale raczej nie będziecie go często przenosić i ma cztery porty U S B w tej najdroższej wersji, w tej tańszej znajdziecie tylko dwa. Najnowszy chipset Apple pojawi się także w iPadzie Pro, który będzie bardzo mocnym urządzeniem w rezultacie. Podejrzewam, że zmiecie z powierzchni rynku raczej wszystkie mobilne procesory, które pojawiały się do tej pory.
A w dodatku w większym wariancie dwunasto przecinek dziewięciocalowym otrzymamy ekran Retina X D R z podświetleniem mini L E D. To będzie podświetlenie bardzo precyzyjne, dzięki któremu będziemy mieli większą kontrolę nad jasnością, która maksymalnie może wynosić tysiąc sześćset nitów, a w standardowych scenariuszach tysiąc, co jest, wydaje mi się, imponującą wartością, bo o ile w telefonach takie wyniki były już wykręcane w tym roku, tak w tabletach raczej nie mamy do czynienia z takimi, powiedzmy, przełomowymi rozwiązaniami w kwestii ekranu. Nowością jest też postawienie na aparat ultraszerokokątny dwanaście megapikseli, który znajdziemy z przodu, a który ma pole widzenia sto dwadzieścia dwa stopnie i będzie on na przykład śledził nas podczas rozmowy, więc będziemy mogli postawić sobie, no, przykładowo ten tablet w kuchni i po prostu zająć się kuchennymi sprawami, a kamera będzie cały czas miała nas w kadrze. Nie wiem, czy chcecie patrzeć na ceny, bo te nie wydają się zachęcające. Minimum trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć za mniejszego iPada, minimum pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć za większego iPada. Mówię tutaj o wersjach Wi-Fi. Wersje z siecią pięć G są adekwatnie droższe o osiemset złotych w każdym wariancie. Maksymalnie możecie za te za iPady zapłacić nawet jedenaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co dla mnie jest, szczerze powiedziawszy, przesadą. Apple wypuściło też lokalizatory AirTag, które mają najbardziej Apple'ową cechę, jaką tak naprawdę można znaleźć w tych urządzeniach, czyli to, że trzeba dokupić brelok, by mogło one w ogóle czegokolwiek się trzymać. Są to lokalizatory, które w Polsce kosztują po sto pięćdziesiąt dziewięć złotych za jeden, a jeżeli chcemy jakieś akcesorium do trzymania, to czasem musimy zapłacić drugie tyle, ale są też tańsze warianty po sześćdziesiąt złotych. No i jeżeli chcemy skorzystać z tego urządzenia, to dobrze by było mieć iPhone'a, bowiem posiada ono Ultra Wideband, Bluetooth Low Energy, no i baterię C R dwadzieścia trzydzieści dwa, więc wydaje się, że jest to jakieś sensowne rozwiązanie, nie trzeba tego ładować przez U S B C i powinno to raczej pracować długo, ale no jakby nie patrzeć, potrzebujemy do tego breloczka, więc ja bym poczekał, aż na AliExpress rozkręcą się z tanimi ofertami takich breloków. O fioletowym iPhone'ie nie będę mówił, jest fioletowy, come on. Powiem Wam za to o salonie fryzjerskim Amazona, który niestety nie otwiera się w Polsce. Szkoda, bo przydałoby już się trochę pójść do fryzjera, ale jestem w województwie dolnośląskim, więc nie mogę. Natomiast ten salon otwiera się w Londynie. Na powierzchni stu czterdziestu metrów kwadratowych rozłożonej na dwóch piętrach utworzono przestrzenie naszpikowane narzędziami rozszerzonej rzeczywistości. Dzięki tabletom Fire klienci sprawdzą, jak wyglądałby na ich głowie inny kolor włosów. Ekrany posłużą też do dostarczania rozrywki podczas zabiegów. Poza rozszerzoną rzeczywistością Amazon testuje też rozwiązania Point and Learn. Wystarczy wskazać palcem na określony produkt, a urządzenia analizujące otoczenie przekierują do odpowiedniej strony z informacjami. Zakupy w salonie odbywają się za pośrednictwem skanowania kodów Q R. Początkowo z salonu skorzystają wyłącznie pracownicy Amazona, ale w najbliższych kilku tygodniach ma on otworzyć się na konsumentów. Wiecie, że Disney ma całkiem sporą dywizję, która zajmuje się robotami? Co więcej, zajmuje się tymi robotami na tyle dobrze, że być może niektóre z nich zobaczymy za parę lat w Disneylandach? Za pośrednictwem TechCrunch poznaliśmy Project Kiwi, który zmaterializowano w kostiumie Groota ze Strażników Galaktyki. Nie tylko potrafi on się poruszać na dwóch nogach, ale i posiada mimikę twarzy podobną do tej postaci.
Jak zaznacza TechCrunch, robota wyposażono w baterię dającą czterdzieści pięć minut pracy, jednak nie jest on bezprzewodowy. Komendę otrzymuje za pośrednictwem pojedynczego kabla. Robot nie jest w fazie gotowości do występów publicznych, ale wbudowane głośniki zapewne mu w tym pomogą. Projekt rozwijany był przez trzy lata, a w domyślnej formie te roboty otrzymają zachowania nadające im cechy osobowości postaci z bajek. Zupełnie szczerze, ten tydzień nie był imponujący, jeśli chodzi o informacje technologiczne, ale naukowcom z NASA udało się polecieć dronem na Marsie. Wraz z łazikiem Perseverance kilka tygodni temu na czerwonej planecie wylądował dron Ingenuity. Choć w powietrzu unosił się on tylko przez około czterdzieści sekund, to w dalszym ciągu jest to imponujący rezultat, zważywszy zapotrzebowanie na energię oraz niewielkie rozmiary. Konstrukcja ma zaledwie jeden przecinek dwa metra szerokości i nieco ponad czterdzieści osiem centymetrów wysokości. Podczas pierwszego lotu Ingenuity wzbił się na wysokość trzech metrów. Wynik jest imponujący o tyle, że urządzenie samo musiało obliczać swoją trasę, jednocześnie dostarczając energię do śmigieł kręcących się z prędkością dwa i pół tysiąca obrotów na minutę. To wszystko przy mocy trzystu pięćdziesięciu watów. NASA nie zamierza poprzestać na jednym locie, podczas trwania misji sukcesywnie będzie bowiem sprawdzać, jak wysoko i przez jaki czas Ingenuity może utrzymywać się w powietrzu, czyli po prostu będą ustanawiać nowe rekordy Guinnessa. A teraz czas na krótkie informacje. Jedną z bardziej dotkliwych kar finansowych, bowiem twórca serwisu Philly C C będzie musiał zapłacić czterdzieści osiem milionów złotych za to, że łamał prawa autorskie, dystrybuował ponad sześćdziesiąt trzy tysiące filmów w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego. No i jest to dotkliwa kara. Wydawało się, że C D Projekt może stracić wiele na zwrotach Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ale okazało się, że tych zwrotów było tylko dwieście piętnaście tysięcy. Oczywiście tylko w skali sprzedaży tej gry, bowiem sprzedano w dwa tysiące dwudziestym roku trzynaście przecinek siedem miliona egzemplarzy. No i firma wygenerowała całkiem spory zysk, większy niż kiedykolwiek wcześniej, co w sumie nie jest zaskoczeniem. Podzieliła się oczywiście dywidendami z swoimi udziałowcami, no i wszyscy są zadowoleni, a gra, jak nie patrzeć, nadal nie dostanie multiplayera. Tymczasem C D Projekt Red potwierdziło, że latem tego roku zadebiutuje gra mobilna A R, czyli The Witcher Monster Slayer, która pozwoli nam po prostu przemieszczać się po mieście i tam wyszukiwać potworów, choć w sumie może też przemieszczać się po lesie, tam byłoby bardziej klimatycznie. Google Chrome niebawem otrzyma narzędzie do śledzenia cen na Androidzie i będziemy mogli sobie na otwartych kartach monitorować te ceny. Strony będą jakoś sukcesywnie odświeżane, no i oczywiście ustawimy sobie powiadomienia, jeśli okaże się, że cena jakiegoś produktu jest wyjątkowo atrakcyjna. Tymczasem jeszcze raz o Amazonie, bowiem ten ma ambicje, aby swój bezobsługowy sklep rozszerzyć na wielkość hipermarketu i najpewniej zrobi to w najbliższych latach w Connecticut. Ja będę bacznie obserwował ten projekt, bo jakby nie patrzeć, wydaje się to być przyszłością, a chociaż czasem lubimy się zapytać kogoś na sklepie, gdzie znajdziemy jakiś produkt, to jakby nie patrzeć, jednak większość z nas preferuje zrobić te zakupy samodzielnie. Koniec dramatu z Netflixem, nadal będziemy mogli dzielić konta. Okazuje się, że firma tak naprawdę tylko sprawdzała możliwe metody, natomiast oczywiście rozdmuchano tego newsa do granic absurdu, no i okazało się, że jednak Netflix nie zamierza banować ludzi za to, że dzielą swoje konta i hasła między kilkoma osobami. To wszystko w dwieście dziewięćdziesiątym siódmym odcinku VideoNewsa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Koniecznie sprawdźcie ten z ciekawostkami o Oppo, bo wydaje mi się, że jest on ciekawy. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!